Zadanie drugie. Ciało, które potraktujemy jako punkt materialny, początkowo poruszało się ruchem jednostajnym wzdłuż prostej A B w układzie inercjalnym. Gdy ciało znalazło się w punkcie B, zostało uderzone. Na skutek zadziałania siły F w punkcie B nastąpiła zmiana pędu ciała. Po uderzeniu ciało poruszało się ruchem jednostajnym wzdłuż prostej K z inną wartością prędkości niż przed uderzeniem. Na poniższym rysunku zilustrowano fragment toru ruchu ciała w układzie współrzędnych X Y. Ponadto na fragmencie prostej A B przedstawiono położenia ciała w czterech wybranych chwilach, pomiędzy którymi upływał jednakowy odstęp czasu delta t równa jedna sekunda. Analogicznych położeń ciała wzdłuż fragmentu prostej K nie przedstawiono. Narysowano wektor siły F, która zadziałała w punkcie B. Długość każdego boku kratki na rysunku odpowiada rzeczywistej długości jednego metra. Do dalszej analizy opisanego ruchu przyjmij, że czas działania siły F był na tyle krótki, że na rysunku pominięto zakrzywioną część toru ruchu od punktu B, gdy na ciało działała siła. Siła F była stała. Zadanie dwa jeden. Na powyższym rysunku na fragmencie prostej K narysuj położenie ciała w chwili t jeden równej jedna sekunda oraz położenie ciała w chwili t dwa równej dwie sekundy, licząc od momentu, gdy ciało znalazło się w punkcie B. Czyli wracamy do tego rysunku i jeszcze raz. Mamy narysowane, gdzie ciało było w kolejnych sekundach, gdy poruszało się po tej prostej, bo powiedziano nam, że tutaj um, były te same odstępy czasu, czyli tutaj upłynął czas delta t równy jedna sekunda, tutaj upłynął czas delta t równy jedna sekunda i wreszcie tutaj upłynął czas delta t równy jedna sekunda. I my mamy analogicznie tutaj narysować. I teraz w jaki sposób to zrobić? Żeby to zrobić, musimy się zastanowić, co tu się stało, jak się zmieniła prędkość. Bo wiemy, że ciało poruszało się ruchem jednostajnym prostoliniowym tutaj i powiedzmy, że poruszało się z pewną prędkością v jeden. Po zadziałaniu siły zmienił się pęd, bo zmieniła się prędkość, ale powiedziano nam, że tutaj ciało również poruszało się ruchem jednostajnym prostoliniowym, tylko wzdłuż innej prostej. W takim razie musi mieć tutaj prędkość v dwa, a pęd zmienił się dlatego, bo pęd to jest masa razy prędkość. Skoro zmieniła się prędkość, no to zmienił się pęd. Tak, masa ciała się nie zmieniła. I teraz ciało porusza się ze stałą prędkością v dwa w tym kierunku. I teraz kluczowe dla rozwiązania tego zadania jest informacja, co spowodowała siła F. Siła F spowodowała, że pojawiła się prędkość, składowa prędkości w tej osi, czyli w osi Y. Ta siła F w żaden sposób nie wpłynęła na składową prędkości v jeden, bo prędkość v jeden była skierowana w ten sposób, czyli była skierowana w osi X.
Siła F nie zmieniła wartości prędkości w osi X. To jest trochę tak jak we wszelkich rzutach. Na przykład jak mamy rzut poziomy, to działa siła ciężkości do dołu, działa przyciąganie grawitacyjne, siła grawitacji działa do dołu, mamy tu przyspieszenie grawitacyjne G i ono sprawia, że pojawia się pewna prędkość V Y w tej osi, natomiast na prędkość V X to w żaden sposób nie wpływa. Tak, tak mamy w rzucie poziomym. I tu jest analogiczna sytuacja, czyli mamy prędkość V jeden w osi X, która się nie zmieni, a siła F spowoduje, że pojawi się prędkość V Y. Czyli będziemy mieć teraz prędkość V jeden w tym kierunku, jakąś prędkość V Y, która pojawiła się dlatego, bo zadziałała siła, no i tu będzie jakaś prędkość wypadkowa V. I teraz my mamy narysować, co się stanie z ciałem w kolejnych sekundach. I możemy sobie to rozważyć w ten sposób. Zobaczmy, jak prędkość V jeden działałaby na to ciało, gdyby ono się poruszało dalej tutaj, nie zadziałałaby siła. No to po kolejnej sekundzie, skoro w ciągu jednej sekundy przebywa cztery kratki, no to ciało by się znalazło raz, dwa, trzy, cztery tutaj. Więc prędkość V jeden przesunęłaby ciało do tego punktu. Ale działa jeszcze prędkość, ta w osi Y, która się pojawiła. No i teraz musimy znaleźć taki punkt na tej prostej, który będzie jakby składował. No to skoro prędkość V jeden działała w tej osi X, to teraz w osi X już nic więcej nie może się zadziałać, bo działała tylko prędkość V jeden. Tak ciało poruszało się tylko z prędkością V jeden. No to prędkość w osi Y musiała się tak zmieniać, żeby ciało dotarło tutaj. No bo szukamy jakiegoś punktu, który jest generalnie na prostej K, no i jest na osi X w tym miejscu. No to rzutujemy i wychodzi tutaj. Czyli wyszło, że prędkość V Y przesunęła to ciało o trzy kratki do góry. I teraz, skoro to jest ruch jednostajny, prostoliniowy, no to dalej powinno być analogicznie. Prędkość V jeden znowu przesuwa o cztery kratki tutaj. I jeżeli zrzutujemy, to powinno wyjść, że prędkość ta V Y przesunęła znowu o te, tu było o trzy kratki do góry, więc teraz znowu powinna przesunąć o trzy kratki. Patrzymy, tu były trzy kratki, tu też były trzy kratki. Czyli te punkty, których szukamy, to jest ten punkt i ten punkt. Trzeba było rozpisać sobie siłę F, powiedzieć, że ta siła F nie powoduje zmiany prędkości V jeden, w osi X prędkość się nie zmienia, zostaje tylko dołożona dodatkowa prędkość w osi Y. Więc na osi X możemy dalej odkładać cztery kratki w ciągu jednej sekundy, no a na osi Y tyle, żeby po prostu tutaj wylądować na prostej K. Więc tamten podpunkt mamy z głowy. Idziemy dalej. Oblicz wartość V K prędkości, z jaką ciało poruszało się wzdłuż prostej K po uderzeniu.
Ta prędkość V K to jest, uwaga, prędkość wypadkowa właśnie tej prędkości V Y i prędkości V jeden. Teraz jak to obliczyć? No skorzystać sobie właśnie z tych kratek, bo powiedziano nam, że jedna kratka to jest długość jednego metra. W takim razie, jeżeli ciało porusza się z prędkością V jeden i przebywa cztery kratki w ciągu jednej sekundy, to oznacza ni mniej, ni więcej, a tyle, że prędkość V jeden to jest cztery metry na jedną sekundę, czyli cztery metry na sekundę. Bo ciało przebyło cztery kratki, a jedna kratka to jest jeden metr, czyli cztery kratki to jest cztery metry w ciągu jednej sekundy, czyli poruszało się z prędkością cztery metry na sekundę. Potem co się stało w osi Y? W osi Y tutaj pokazaliśmy, że ciało porusza się w ciągu jednej sekundy o trzy kratki, tak? No bo jedna sekunda upłynęła w osi X na przemieszczenie, ale też w osi Y na przemieszczenie, czyli tu jest, tu narysowalibyśmy, że tu jest czas delta t równy jedna sekunda. Więc ciało w osi Y przemieściło się o trzy kratki do góry. W takim razie trzy kratki to jest trzy metry w ciągu jednej sekundy, czyli trzy metry na sekundę. No i teraz skoro wiemy, że tu jest prędkość V jeden, tu jest prędkość V Y, a my szukamy prędkości wypadkowej, no to wystarczy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa. Mamy trójkąt V jeden, V Y, trójkąt prostokątny i szukamy V K. No to V K kwadrat jest równe V jeden kwadrat plus V Y kwadrat, czyli V K jest równe V jeden kwadrat plus V Y kwadrat pod pierwiastkiem. Wystarczy podstawić liczby. Ta prędkość, której szukamy, jest równa cztery metry na sekundę do kwadratu plus trzy metry na sekundę do kwadratu, czyli to jest szesnaście metrów kwadrat przez sekundę kwadrat plus dziewięć metrów kwadrat przez sekundę kwadrat. szesnaście plus dziewięć daje dwadzieścia pięć metr kwadrat przez sekundę kwadrat pod pierwiastkiem. Pierwiastek z dwudziestu pięciu to jest pięć, z metrów kwadratowych to metr, z sekundy kwadrat to sekunda. Czyli ta prędkość to pięć metrów na sekundę. I wreszcie podpunkt dwa trzy. Czas działania siły F wynosił delta T B równe zero przecinek zero jeden sekundy. Masa ciała była równa M równe zero przecinek dwa kilograma. Oblicz wartość siły F. To najłatwiej będzie obliczyć, jeżeli skorzystamy sobie ze wzoru na drugą zasadę dynamiki Newtona, ale tego, gdzie pęd zmienia się w czasie. Czyli możemy napisać, że ta siła, której szukamy, to jest zmiana pędu, która nastąpiła w czasie. Ten czas to jest delta T B, natomiast musimy się zastanowić nad zmianą pędu. I uwaga, ta zmiana pędu, bardzo ważne, musi być związana z tą działającą siłą. Siła działa w osi Y. W takim razie rozważamy pęd w osi Y. Początkowo w osi Y prędkość wynosiła zero, czyli pęd ciała w osi Y wynosił zero.
A później prędkość w osi Y wynosiła trzy metry na sekundę. W takim razie pęd był równy masa ciała razy prędkość w osi Y. W takim razie zmiana pędu będzie równa właśnie m razy V Y, bo to jest pęd końcowy w osi Y, a to jest pęd początkowy. Ta siła nie jest związana z całkowitym pędem, dlatego, bo rozważamy siłę działającą w osi Y, więc rozważamy tylko pęd w osi Y. Jeżeli byśmy rozważali e, siłę jakąś działającą w osi X, to wtedy rozważalibyśmy pęd działający w osi X i wtedy uwzględnialibyśmy tą prędkość początkową ciała, którą obliczyliśmy w osi X, która wynosiła cztery metry na sekundę. Natomiast my rozważamy siłę działającą w osi Y, więc rozważamy pędy działające w osi Y. Początkowo w osi Y prędkość wynosiła zero, bo tutaj ciało poruszało się wzdłuż osi X, więc w osi Y nie było żadnej prędkości, więc pęd w osi Y wynosił zero. Tutaj pęd w osi Y jest związany z prędkością V Y i właśnie to sobie tutaj wstawiamy. I możemy napisać, że ta siła to jest M razy V Y, zmiana pędu w osi Y przez czas delta T B. Mamy wszystkie dane, które należy podstawić. Siła będzie równa masa, czyli zero przecinek dwa kilograma, razy prędkość V Y, czyli trzy metry na sekundę i czas, w którym ta siła zadziałała, czyli zero przecinek zero jeden sekundy. Kilogram razy metr na sekundę jeszcze przez sekundę daje kilogram razy metr na sekundę kwadrat, a to jest newton. zero przecinek dwa razy trzy daje zero przecinek sześć i to dzielimy przez zero przecinek zero jeden, czyli trzeba przesunąć przecinek o dwa. Wówczas raz dwa na dole zostanie jeden, a tu raz dwa u góry zostanie sześćdziesiąt. Stąd ta siła działająca to jest sześćdziesiąt newtonów.